Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mam przygotowane ekstra linie za dziesięć złotych i dwa razy loteczek po złotówce. Taki krótki odcinek, ale, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dobra, także zaczynamy ekstra linię. Ja tylko raz miałam tą zdrapkę bardzo dawno temu, także z chęcią ją zdrapię. Dobra, jedziemy. Klapki. Raz. Czy gdzieś te klapki? Dwa. Trzy. Cztery. I tu chyba nie ma. Ok. Kolejne. Parasol. Raz. Tu chyba nie ma, nie ma, nie ma. Okej, nie wiem, czy gdzieś tu jeszcze parasol nam się ukrył. Chyba nie. Dobra, jedziemy dalej. Rower. Hmm. Rower. Raz. Tu nie widzę. Nie widzę. Tu też nie. Okej. Ptak. Raz. Tu. Mm. Nie widzę, nie widzę i chyba nie widzę. No niestety nie. Okej, łódź. Mm. <laughs> Jezu, co tak słabo? Co tak słabo? No nie ma łodzi. Kwiat. Oj, kwiata to ja nie wiem, czy widziałam. Tu nie ma, nie ma, nie ma. O, tu jest jakiś kwiatuszek. Jest jakiś pierwszy kwiatek. Ja raz miałam, tak, tak jak mówiłam, tą zdrapkę i nic w niej wtedy nie wygrałam. W ogóle lubię drapać te linie, powiem Wam szczerze, ale... Yy, no ale zobaczymy, czy coś z tego będzie. Bardzo też lubię owocki, yy, no linie, krzyżówki. W ogóle lubię to, co tak długo się drapie. Nie wiem jak wy, dajcie znać, jakie wy zdrapki lubicie. Tutaj nie ma, bo się chyba zagadałam. Dobra. I dajcie znać, które najbardziej lubicie i które naj, w których najlepiej wygrywacie. O, to też jest y, <laughs> ciekawe, że tak powiem. Y, dobra, klucz. Mm. Tutaj, tutaj nie ma.
Tu mamy jakiś klucz. O, jeszcze nie, troszeczkę jednak muszę przybliżyć, żeby było dobrze widać. Chociaż tak minimalnie może. Nie. Jednak tak najlepiej. Dobra. Um, klucz, klucz, klucz. Tu mamy klucz. Tu mamy klucz i na samym dole nie mamy. Dobra. Jedziemy dalej. Teraz mamy lody. Jakieś tu lody mamy. Tu nie widzę. O, tu widzę lody. Tu widzę lody. Tu. Tu nie ma. O, tutaj są. I tutaj też jedne są. Ok. Jedziemy dalej. Biedroneczka. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. Aha, tu mamy dwie. Dobrze. A, i tu też mamy dwie. Ok. Jedziemy dalej. Piłeczka. Tu nie widzę, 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 tu nie widzę i tu nie widzę. Oj, nie mamy chyba żadnej piłki. Chyba nie mamy żadnej piłki. Na to by wyglądało. Dobra. Gwiazda. Mm-mm. O. Tu jedną gwiazdę mamy. Tu nie widzę. O, tu jest jedna. Tu nie widzę, tu nie widzę. O. Tu też jedna się ukryła i tutaj też nie widzę. Dobra. Kości gdzieś były na pewno. Tutaj, tutaj nie. O. Jeden. Dwa. Trzy. I to tyle, co zauważyłam. Serce. Jeden. Dwa. O, i, i trzy, bo tu na dole już nic nie mamy. Okulary. O Jezu, tu mamy tych okularów. Ja cię sunę. Tu nie. O, tu mamy jedne okulary. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. O, i tu jedne mamy. Ok. Rolki. Rolki gdzieś widziałam. O, tu mamy jedne. Tu też chyba nie. O, tu mamy drugie.
Tu nie widzę. Też nie i tu też nie. Ok. Krab. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. O, tu mamy jednego kraba. Tu nie widzę i tu mamy jednego. Dobra. Wiatrak. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu też nie. O, tu jeden nam się ukrył wiatrak. Tu nie widzę. O, i tu jeden. Ok. Słoneczko. Jakoś nie kojarzę. No, nie mamy słoneczka niestety. Cytryny też wam powiem, nie kojarzę. No, nie mamy. Oj, niedobrze się robi. Słonia też nie kojarzę. Kurde. A nie, jeden słoń jest. No, ale to chyba tylko jeden. Dzwon. Dzwon, dzwonek, jak to woli. Też nic nie widzę. Mm, no i nie mamy. A tak dobrze szło. Motyl. Mm. Monetka. Jedna monetka. Druga monetka. O, tu monetek mamy, tylko że same monetki to nam nic nie dadzą, moi drodzy. Dobra. No już jest blisko końca. Podkowa. Tu nie ma, tu nie ma, tu jest, ale sama podkowa nic nam nie da. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma i tu nie ma. Diament. Tu mamy jeden diament. Tu mamy drugi diament. Tu mamy trzeci diament. Tu nic, tu nic, tu nic. Tu mamy czwarty diament, tu mamy piąty diament i na samym końcu nie mamy nic. No i ostatni popcorn. Oj, popcorn nam chyba też nic nie da. Tu mamy popcorn, tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy, tu mamy, ale nic nam nie daje. I tyle, kochani. Oj, szkoda, szkoda. Jeszcze kontrolne. No niestety, zdrapka przegrana. Znowu mi ta zdrapka szczęścia nie przyniosła, ale no co. Jeszcze kiedyś spróbujemy, bo ogólnie fajna jest, fajnie się drapie. Dobra, robimy bitwę naszych lotków. Może jakieś nam szczęście przyniesie. Obstawiajcie jaki. Ja obstawiam, że może ten. Dobra, jedziemy.
Owca, krab, słoń. A, jest wygrana, dobrze powiedziałam. I ślimak. Dobra, teraz idziemy tu, zobaczmy. Królik, puchacz, słoń. O, też jest wygrana, fajnie. I słoń, nawet podwójna. Dobra, jedziemy najpierw tu. O, dwa złocisze, fajnie. Zdrapka zwrócona nawet na plus. A tu złotówka, ale razy dwa, dwa złote, fajnie. Numer zdrapki to piętnaście i sześć, czyli takie różne. Dobra, cztery złote stąd mamy. No to co, kochani, no na te zdrapki wydałam dwanaście złotych, cztery złote odzyskałam. To nie ma takiej tragedii. No trzeba było się niestety liczyć, że ta dziesiątka może nam nie wejść, ale, ale fajnie się drapało. Dziękuję bardzo wszystkim za odcinek i zapraszam do następnego razu. Pozdrawiam!